Na Dolnym Śląsku ziemniaczane żniwa, czyli zbiory ziemniaków, dobiegają już końca. Niestety ich jakość nie jest zadowalająca, a winna temu jest tegoroczna susza. Damian Prusinowski wspólnie z ojcem zajmuje się od wielu lat uprawą ziemniaków. Jak mówi, w tym roku plony są dużo mniejsze.
No, w porównaniu do poprzedniego roku to jest plon co najmniej 50% mniejszy, ziemniak jest drobniejszy, jednak susza dała się we znaki,
Problemem jest również sam zbiór.
bo ziemia jest sucha, zbrylona, nie przesiewa się i to też sprawia dodatkowe trudności w kopaniu, w sortowaniu i sprzedaży.
Janusz Prusinowski uprawą ziemniaków zajmuje się od ponad 30 lat. Jak mówi, tak słabych plonów nie było już od dawna.
6,5 hektara sadzimy rokrocznie, 6-7 hektarów sadzimy rokrocznie, nie? No plony są, około 40 ton z hektara osiągamy, no a w tym roku będzie ze 20, nie? Nawet nie wiem, czy będzie, jednak mniej, nie? No i ta susza jednak kurz, że to doskwiera.
W obecnej sytuacji jedynym, choć niewielkim pocieszeniem dla rolników uprawiających ziemniaki jest ich zwiększona odporność na atakujące je choroby i szkodniki.
Chodzi właśnie o zarazę ziemniaka czy choroby ziemniaków. No w tym roku nie było ich w ogóle, bo z powodu małej wilgotności powietrza. Wiadomo, wyższa wilgotność powietrza sprzyja chorobom ziemniaka. No w tym roku jej nie było.
W gospodarstwie Prusinowskich uprawiają trzy odmiany ziemniaków.
A sadzimy i ziemniaki typowo jadalne cały czas. Typowo jadalny ziemniak. W tej chwili jest denar, odmiana wczesna. No i bryza. Pierwszy rok od jakiegoś tam czasu żeśmy nie sadzili tej bryzy, bo była kiedyś numer 1. W tej chwili no spróbowaliśmy, nie wiem jak będzie, to jest z kolei tam na plantacji, nie? I wineta. Numer 1 w Polsce, jako ziemniak jadalny. Jesteśmy z niej zadowoleni, nie?
Tegoroczne zbiory ziemniaków będą nawet o połowę niższe niż w roku ubiegłym, co niewątpliwie znacznie wpłynie na wzrost ich ceny sprzedaży. Cena hurtowa ziemniaka na początku października 2015 roku na rynku hurtowym w Broniszach kształtowała się na poziomie od 85 groszy do złotówki i 10 groszy za kilogram. Rok temu o tej samej porze za kilogram ziemniaków trzeba było zapłacić od 26 do 45 groszy.
Cena na pewno będzie lepsza, to nie podlega wątpliwości. Już jest lepsza.
Z uwagi na to, że no siłą rzeczy jest mniejszy plon, co za czym idzie wyższa cena.
No tutaj nie ma co mówić, po prostu są po złotówce kilogram, czyli 100 zł kwintal. Jest lepiej, nie? No. Mniejszy plon, z kolei lepsza cena, no to także tutaj tu można by narzekać, a tu znowu można się pocieszyć, nie? O tak.
Wyższe ceny w skupach, nawet dwa razy wyższe niż w latach poprzednich, na pewno zrekompensują rolnikom wszelkie straty związane z niską produkcją ziemniaka. Niestety niekorzystnie odbije się to na portfelach konsumentów.